Nie straciłem tego, co robiłem dla ludzi w imieniu Jezusa. Nie straciłem tego. Dla siebie to, co robiłem, chyba tak, chyba straciłem. Ale tego, co robiłem dla innych ludzi w imieniu Jezusa, to już ze mną będzie na zawsze. Tam, w niebiańskim banku. Straciłem państwo ziemne. Żółte pole i niebo nad nim już nie są moje, nie są moje kolory, niestety. Mieszkam teraz w Unii Europejskiej, ale nie o to chodzi. Dlatego, że Unia też może być oddana ogniu. Byłem na Westerplatte, wiedziałem, jak to wygląda. Nie straciłem państwo niebiańskie i wierzę, że nigdy go nie stracę. Nie straciłem wiary. Wiary w Jezusa, mego Pana. Również nie straciłem nic z tego, co mam w Bogu. Dwa tysiące lat temu jeden bardzo znany nam młody człowiek, w moim wieku prawie, powiedział te słowa, które dobrze znamy. Ale czy żyjemy w ten sposób, jak tu jest napisane? Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Dziękuję.
Dostałem kiedyś maila. Nie wiem, czy ktoś z was dostał kiedyś maila? Podnieście rękę do góry, łatwiej mi będzie czuć, czy mnie rozumiecie. Rozumiem, że tak połowa sali, tak? Więc ta druga połowa przy kawie dowie się, jakie to jest uczucie dostać maila, tak? Więc dostałem kiedyś maila. Wiesz, jaki mail budzi uczucie? Różne, zależy od kogo dostaniesz i co napisze. Więc ja dostałem maila od człowieka, którego nie znałem. I ten mail zaczynał się takimi słowami. Panie Andrzeju, ma pan już swoje lata.
Ze względu na swój wiek pewnie nie zrealizuje pan już wielu marzeń, które miał pan w życiu. Na pewno miał pan wiele wspaniałych pomysłów, których pan nie zrealizował. I ze względu na swój wiek już pan nie zdąży. Ja w przeciwieństwie do pana jestem młodym, ambitnym człowiekiem. Więc jeżeli podzieliłby się pan ze mną swoimi pomysłami, to ja bym je zrealizował, zbudował na nich biznes i dużo zarobił. Ja byłbym bogaty i miałbym dozgonną wdzięczność w stosunku do pana. Ten wyraz dozgonna mi tutaj trochę tak. Ten mail zapadł mi tak w serce, że pamiętam go do dzisiaj, <laughs> mimo że przeczytałem raz. To co byś robił w życiu? Masz teraz dziesięć sekund i odpowiedz sobie na to pytanie. Co byś robił, gdybyś wiedział, że w życiu zawodowym na pewno ci się nie uda? Na pewno ci się uda. To jest oczywiste, że niektórzy wiedzą i to jest oczywiste, że ci, którzy nie wiedzieli, powiedzą dalej nie wiem. To są osobowości bardzo analityczne i oni potrzebują czegoś innego. Ale dla tych ludzi mam drugi bonus. Jeżeli to pytanie ci nie pomoże, drugie, dalej powiesz, że nie wiem, kazali mi to nie wychodzi poza tą obręcz. Jeżeli dalej mówisz, że nie wiem, potrzebujesz głębokiej terapii. To drugie pytanie brzmi, a gdybyś wiedział, to co by to było? Ja rozumiem, że ludzie się wtedy śmieją. Ja tą prezentację mówię sto dwudziesty siódmy raz w ciągu tego tygodnia, więc jakby ja wiem, jak, kiedy i na co ludzie reagują, chociaż nie za bardzo rozumiem, dlaczego śmieją się teraz. Tak naprawdę, jeżeli pochodzisz trochę z tymi dwoma pytaniami, dużo w życiu zrozumiesz. Marcus Buckingham w swojej książce Wykorzystaj swoje silne strony napisał taką rzecz. Jeżeli chcesz wiedzieć, co naprawdę potrzebujesz robić, nie wiesz, jak to odkryć, kup sobie mały notes. I chodź z nim w ciągu tygodnia, takiego typowego tygodnia pracy i zapisuj te wszystkie czynności, które sprawiają ci satysfakcję. Po prostu zapisz, co zrobiłeś i co sprawia. I po tygodniu przeanalizuj to. Bardzo dużo to ci powie o sobie. Więc jest pierwsza rzecz. Potrzebujesz odkryć swoją pasję. Potrzebujesz odkryć to, co Bóg włożył w twoje serce. Bardzo lubię ten moment w coachingu, w pracy z klientem, kiedy rozmawiamy i ktoś odkrywa tą swoją pasję. I mówi, wow, tak, wiem, a teraz pomóż mi na tym zarabiać.
Ja mówię, nie. Część ludzi podchodzi do biznesu i w ten sposób mniej więcej. Mówią tak. Wyobraź sobie człowieka, który jest bardzo otyły yy, i który mówi, jak schudnę, zacznę biegać. Kiedyś to opowiadałem jakimś, był gość, który był szefem klubu, biega, klubu biegaczy, powiedział, to akurat jest prawdą, że biegania trzeba schudnąć, <laughs> ale rozumiecie, na czym polega myśl, tak? Myśl polega na tym, że myli się konsekwencje z, z, ze skutkiem i Biblia mówi, jeżeli chcesz dużo zarabiać, jeżeli chcesz być bogaty, jeżeli chcesz mieć wpływ, to niekoniecznie są złe rzeczy. Ale najważniejsza rzecz, czy ty będziesz dawał wartość. I teraz jak dawać wartość? Trzy proste rady. Pierwsze, poszerz swoją wiedzę. Kiedyś byłem u człowieka, który jest moim mentorem i zobaczyłem półkę i tam pełno książek na jeden temat. I ja mówię do niego tak, czy to są książki, które yy, przeczytałeś, czy masz zamiar je przeczytać? On mówi, to są książki, które mam zamiar przeczytać w tym roku. I w tym momencie powiedział coś z takim błyskiem wokół. Powiedział, i już nie mogę się doczekać, jakim człowiekiem się stanę, kiedy je przeczytam. I ja pomyślałem, wow, to jest coś. Ktoś, kto ma pasję do tego, żeby poszerzać swoją wiedzę. Jak to robić? Kim są najlepsi eksperci na świecie w twojej dziedzinie i jakie są ich najlepsze produkty? Jeżeli chcesz się uczyć, ucz się od najlepszych. Jak w twojej branży nie ma najlepszych, możesz się uczyć ode mnie, tak? Ale, <laughs> tak normalnie. Zobacz, kto jest najlepszy w twojej branży i zacznij się od tych ludzi uczyć. Druga rzecz. Poszerz swoje kontakty. Od kogo się uczysz? Sorry. Od kogo się uczysz i w jakim środowisku przebywasz? To są bardzo ważne rzeczy. Ponieważ człowiek uczy się przez tak zwaną osmozę. To znaczy przez przebywanie, przez przenikanie, przez modelowanie. Tak? Czyli to jest nieświadoma, nieświadomy proces, który jest w człowieku, kiedy spotykasz kogoś, kto coś robi, przebywasz z nim, widzisz, jak on to robi i modelujesz jego zachowanie, kiedy jesteś w podobnej sytuacji, ponieważ nie masz innych wzorców. Kiedy działam w terapii uzależnień, byli ludzie, którzy wyrośli z rodzin patologicznych i mówili, nigdy nie będę jak mój ojciec. Nie chcieli być, a stawali się, ponieważ nie widzieli innych rozwiązań. Mieli to głęboko w podświadomości wymodelowane. Więc potrzebujesz przebywać w odpowiednim środowisku. Jeżeli chcesz być przedsiębiorcą, przebywaj w środowisku przedsiębiorców. Jeżeli potrzebujesz partnerów strategicznych, ludzi, którzy poprowadzą cię dalej. Partnerem strategicznym może być mentor. Ostatnio prowadziłem webinar i ktoś mnie zapytał, kto to jest mentor. Mentor to jest osoba, która osiągnęła w życiu to, co ty chcesz osiągnąć. I druga rzecz, partner, inwestor, poszukaj człowieka z doświadczeniem biznesowym, który może wnieść finanse w, twoje, w twoją firmę, jeżeli potrzebujesz ją rozwinąć. Nie szukaj kredytów, szukaj takiego człowieka, który nie tylko wniesie pieniądze, ale wniesie też swoje doświadczenie biznesowe.
Według mnie mój czas się skończył, ale miałem pokazać, że jeszcze pięć minut jest. Mogę dalej, dobra. Okej. To są trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, budujesz swoją wiedzę. Druga rzecz, budujesz swoje relacje, budujesz swoje emocje. I trzecia rzecz, szukasz kogoś, kto będzie cię prowadził. Większość firm upada w ciągu pierwszych pięciu lat. osiemdziesiąt procent firm upada. Dlaczego? Ludzie często mówią, mam najlepszy produkt. Kiedy popatrzymy na Biblię i na ten właściwy model edukacji, to jest pytanie jest zawsze, za kim podążasz? Kto cię prowadzi? Kto jest tym, od kogo się uczysz? Jeżeli masz najlepszy pomysł i mówisz, że zrobisz to sam, to przekaż te pieniądze ubogim. I ty i oni lepiej na tym wyjdą. Biblia mówi o tym tak. Każda mozolna praca przynosi zysk. Nie wiem jak ty. Ja Biblię czytam od dwudziestu siedmiu lat. I jest kilka fragmentów, których bardzo nie lubię. To jest jeden z nich. Nie lubię tego fragmentu, bo ten fragment mówi o tym, jak wygląda życie. Życie tak wygląda, jak ten fragment.